Zanim rozpoczniemy odcinek, to chciałem was zaprosić na mojego Discorda. Jest to aplikacja w stylu TeamSpeaka, gdzie będę rozmawiał sobie z widzami, ale od TeamSpeaka różni się tym, że jest ona zupełnie darmowa. Aby stworzyć serwer, klikacie tylko stwórz serwer i już możecie gadać ze swoimi kumplami zupełnie za darmo, a jeżeli chcecie pogadać ze mną, to wbijajcie na moją grupę Jeży Tritsusa, link jest w opisie tutaj w filmiku. Siemanko, ja jestem Tritsus, a to jest Steve Lucky Skyblock Challenge, czyli kolejny odcinek z naszej serii potwornych Lucky Skyblock Challenge. Ja wiem, że Steve to nie jest w sumie taki potwór, tylko po prostu najzwyklejszy w świecie koleżka. Ale uważam, że jest ikoną Minecrafta i jego główka także musiała się pojawić po prostu w tej serii z Lucky Blocków. Uważam, że to naprawdę bardzo ciekawe, a ty, widzu, możesz teraz strzelić mi łapeczkę w górę, jeżeli także uważasz, że to po prostu spoko pomysł i tak dalej. A ja już zaczynam grę. Okej, na samym początku zrobimy tak jak zwykle, czyli weźmiemy sobie po prostu bedrocka. Tak, bedroczek, o nie. No nieźle mi wypadł. <laughs> Okej, w każdym razie weźmiemy bedrocka i zrobimy sobie platformę bezpieczeństwa, na której będziemy się mogli bezpiecznie, chociaż jak pokazały inne odcinki nie tak bardzo bezpiecznie, zrespić, prawda? Oczywiście, ziomeczku, nie zapomnij o zasubskrybowaniu kanału oraz daniu dzwoneczka, wtedy będziesz widział moje filmy. Okej, no to na samym początku zróbmy sobie, a chwila, my... Nie, no co, nieważne, nieważne. Na samym początku stawmy sobie spawn pointa. Spawn point, tak, spawn poincik zawsze mile widziany. Teraz weźmy sobie po prostu game moda 0 i już możemy zaczynać raczej opening, nie uważacie? Ponieważ już game rule keep inventory true została wpisana. Okej, więc otwórzmy sobie na razie włosy naszego koleżki. W sumie całkiem fajnie wyszedł ten pomnik, ta twarz Steve'a, nie uważacie? Bo ja uważam, dobra. Weźmy sobie, okej, pierwsze co mamy to Tamed Puppy. Oh man, jaki słodziaczek! Czy... Nara. <laughs> Dobra, to było okropne. O, dobra, przeżył kozacko. Drugi raz już go nie zabijam, obiecuję. Obiecuję, na pewno już go nie strzelę! <laughs> Biedaczek. Dobra, nieważne, nieważne, ja wiem, ja wiem, że to było okropne i że nie powinienem tak robić, no ale po prostu na potrzeby odcinka trzeba było zrobić taką śmieszną bardzo rzecz z naszym pieskiem, prawda? Uuu, mamy w ogóle cybernetyczne spodenki i ten, piszcie, czy wam szkoda mojego pieska, bo ja w sumie żałuję to, co zrobiłem, ale mamy ich jeszcze 6, więc o, ten będzie nam towarzyszył do końca odcinka, prawda? Chyba że nagle przypadkowo wybuchnie. <laughs> Okej. Co tutaj mamy? Dobra, nie wiem, co stąd wyleciało. Tutaj mamy... Uuu. O kurde, mamy mega kozackie ulepszenie do mieczy, więc naprawdę fajnie. Nie, nie! Czemu oni mi... Widzicie, karma wróciła. Karma wróciła od mojego psa. W sumie śmiesznie, że karma od psa wróciła, nie?
Karma wróciła i niestety. Wow! Nasze drzewko, nie! Tylko nie ta praca. Ej, co ty robisz? Co ty mi rob... Dobra, spadł, dobra, spadł. Kozacko. Co on mi robił w ogóle? What the fuck? Chwila, tymi gwiazdkami możemy ich Co? Co? Chciałeś... Co? No co? Myślicie, że jesteście lepsi od Tritsusa? Ja myślę, że nie. Ja myślę, że jesteście gorsi od Tritsusa. Dobra. Co my tu mamy? Green banner, okej. To jest nasz baner. Nasz baner szkieletów kamratów. Okej. Oj. Ziom! Zostaw mnie. Chwila, to jest walka na śmierć i życie z tymi Endermansami. O, dobra. By magic. By magic, czyli przez Endermana, czy mnie zabił właściwie ten kociołek taki? No nie mam pojęcia. Ale dobra, chwila, musimy się stąd wygramolić. Zniszczmy jego oczka teraz. O, całkiem. Chwila, co to jest? Water Shower. Okej, ona ma nawet dobrego damage'a. W sumie śmiesznie, że te lucky blockowe rzeczy to. O nie, ona nie otwiera. Ona nie otwiera tego. Tylko po prostu nam wykopuje gotowe lucky bloki. Czy on mnie nie lubi jeszcze? Czy już mnie polubił? No dobra, nie mam pojęcia. Uuu, creeper potionki! I to minus 100. O nie, ja się boję, co one mogą zrobić. Oh man. Dobra, spadłem, ale warto było. Pyk, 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 gwiazdki. Ja teraz zostałem gwiazdą. <laughs> Dobra, wejdźmy sobie na naszego Lucky Blocka z powrotem. I otwierajmy dalej, otwierajmy dalej, co się tutaj trafi. O, mamy naszą głowę, kozacko, ale teraz jest taka duża, więc ja jej nie chcę. Okej, to nam nie będzie potrzebne, dobra. Zaczynamy zbierać już lepsze itemki, więc nie będziemy tacy papierowi, tacy łatwi do rozwalenia. Okej, mamy nawet jakąś spoko zbrojkę, znaczy ma Protection 1, a w sumie to jest słaba zbrojka, ale z Protection 1 może będzie nawet dobra. Okej, czy to jest lepsze? Protection... Chyba to nie jest lepsze, nie chce mi się wczytywać także. Okej, ta klata jest na pewno lepsza niż ta, więc sobie ją załóżmy i... O, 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 o! Okej, udało nam się przeżyć. Czy on jest zły? Okej, on mnie na szczęście lubi chyba, ten Astral Hero, więc bardzo dobra wiadomość według mnie. Tutaj mamy name tagi. Wow, groom. A, to są groomy. O kurde! Czy da się odwrócić tego prosiaka tak także? Lol, gdzie on jest? Gdzie on jest? Chwila, co się z nim stało? Co się z nim stało? What the fuck? Przecież on tutaj przed chwilą był. Czy on umarł w niewyjaśnionych okolicznościach? Czy to możliwe? Find the Nether Star. Po co ja mam? What the fuck? Nie, ja nie chcę się w to bawić. Ja się nie... Co mnie? Co mnie uderzyło? Co mnie zabiło? Ja przepraszam państwa bardzo, ale ja w moim kontrakcie nie podpisywałem żadnego takiego umierania. Dobra, nie chcę tej Nether Star w każdym...
Tak, teraz jesteśmy po prostu w endzie, możemy rzucać w endermany naszymi potkami. I o nie, o nie, o dobra, chwila. W endzie też jest spoko, prawda? Możemy się klepać z endermanami i w ogóle. Wow, ale ta łopata jest mocna, z endermanami nawet wygrywa. Okej, mamy jakąś gwiazdkę, lećmy do smoka w takim razie. Hej, smoku, czy może zawalczyłbyś ze mną? <laughs> Masz name taga. Chwila. Ty masz. Ty masz name tag. <laughs> Gdzie jest ten, co chodzi? <laughs> Enderman do góry nogami. Ja nie mogę, tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było. Dobra, ale fajnie, że się zrespiliśmy z powrotem tutaj. Bo tak też po prostu chciałem naprawdę się zrespić tutaj, a nie być w endzie dalej, bo end to może być tylko krótka przygoda. O, chwila, obróćmy tego typa. Obróćmy tego Boba. Obróćmy Boba. Dobra, chodź, Bob. <laughs> O nie, i ten miecz. O nie! O nie, co ja zrobiłem w ogóle? Kill the ghast 0,10. Mam 10 sekund na zabicie 10 ghastów. Niby jak ja bym miał to zrobić? Czy to nie jest możliwe chyba? Time's up, no i nic się nie stało. Dobra, przynajmniej zabiliśmy tego przyjemniaczka, tego Bobka, który nam się tutaj zrespił. Okej. Teraz zniszczmy to i lećmy dalej. Uuu, zrespiła nam się jakaś strukturka dosyć ciekawa. Pyk, dobra, podsadźmy się obsydianem, serio? Co za burżuj obsydianem się podsadza, bo normalnie to się trudno kopie w sensie. No może nie taki burżuj i spadaj! Gdzie on jest? Kitten, o nie, moje kotki, moje małe kotki, miałyście być w piwnicy, a nie tutaj! Czemu jesteście tutaj w takim razie? Dobra, weźmy sobie więcej piesków w takim razie. Tylko pieski mogą mnie teraz pocieszyć, bo ja kocham te pieski, wiecie, ja je naprawdę kocham. No, wstańcie, pieski, chodźcie ze mną. Nie, żartuję, tak naprawdę umiem się po prostu rozpłakać chyba na zawołanie. Co ja zrobiłem w ogóle? <laughs> Okej, to było dziwne w każdym razie. Ej, serio się załzawiłem, jestem niezły, mógłbym chyba zostać jakimś aktorem i właśnie tak mówić. <laughs> Ja kocham tego pieska. Dobra, to jest dziwne w każdym razie. Jeżeli jesteście w tym momencie, to napiszcie kocham pieska, wtedy będzie fajnie. Okej, zaraz coś na mnie spadnie na głowę, a ja nie chcę, żeby coś takiego się wydarzyło. Tak więc postawiłem sobie jakiegoś lucky bloczka nade mną, znaczy obsydian, nie lucky bloczka. <laughs> I nic mi się nie stało, jak widzicie po prostu. O nie, apokalipsa nam się właśnie wydropiła. Okej, dobra. Tutaj już nie mamy szans przeżyć, więc wolę się zabić. O nie, kotku! Czemu ty umarłeś? Chwila, czy możemy się stąd wydostać? Mamy enderperłę albo coś?
Nie mamy, nie mamy. Mamy to, więc może jest szansa, że nas to zabije. O nie! Dobra, stałem się super wytrzymały zamiast umrzeć, więc to by mi dosyć długo zajęło. Więc musimy wykopać w takim razie po prostu ten obsydian, który jest przed nami. A to jest naprawdę... Chwila, nie mamy czegoś lepszego, co może go wykopać? Dobra, chyba zrobimy to po prostu tak. Pyk. Dobra, bo to za długo by trwało, wiecie? Ja tak przynajmniej uważam, dobra. O nie! Co my mamy? Jest za speeda, health boosta i w ogóle... Czy one mogą mnie teraz zabić? O nie! Wow, ale patrzcie, jakiego mam damage'a, zabijam boby na hita! A boby, jak wiecie, jeżeli oglądaliście inne odcinki, zapraszam, w karcie macie playlistę innych odcinków, to boby mają mega, mega, mega dużo, dużo życia. Po prostu masakrycznie dużo życia mają i nie da się ich praktycznie zabić. O nie, spadłem, dobra, czyli te wszystkie efekty teraz na nic. Koniec z nimi, dobra. I tak, i tak całkiem spoko, ale weźmy sobie jakiegoś timeseta. O, nie mamy komendy timeset? No to musimy mieć ukośnik timeset 1. Dobra, mamy timeset 1. Teraz możemy się zająć dalszym otwieraniem. To jest niezniszczalne? Nie wiem. Dalszym otwieraniem naszych bloczków. Okej, pyk, pyk. Okej, mamy jakieś lucky spodnie. Wow, nasza zbrojka w ogóle już ginie. To chyba nas nie powinno zabić, co nie? No właśnie, tak myślałem. Okej, Creeper Lucky Block. O nie, jakiś giant się tu zrespił, ale nie wiem. A on tu jest cały czas, czy nie? Co się dzieje w ogóle? Co się w ogóle wydarzyło? Ile creeperów? O nie, konik. I to jakiś piękny, a on umiera. Ten koń był warty miliony, a on umarł. Kurde, no. Co za niefart. Czemu cały czas tu się coś pojawia? Co za żal, no. Spadaj, ziomek. Ty, bałwan, ty też spadaj, bo ja chcę się tu tylko przedostać do dalszych bloków, no. O co chodzi w ogóle? LOL. Czemu jakaś świątynia się tu buduje? Co to jest w ogóle? Name tag, wow, to jest cenne. I music disc, wow, kozacko. Fajne rzeczy całkiem nam się trafiły. No ale właściwie to po co nam na openingu Lucky Blocków cenne rzeczy, które są cenne na survivalu po prostu. Okej. O nie, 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 nie. Panie Endermanie, czemu mi pan to zrobił? To jest moje bardzo ważne do pana pytanie. Ja do końca tego nie jestem w stanie pojąć. A ty, o nie, o nie. Dawaj, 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 spróbuj, spróbuj. Come at me, bro. Jestem, I'm a fucking animal. Jestem lepszy, oh yeah. Dobra. Nam zostało już niedużo w sumie nawet bloczków, więc kozacko. O, perła, perły nam się by przydały. Gdybym tylko mógł się stąd wydostać może.
Dobra, udało się. O nie, woda, woda, nie spychaj mnie, woda. Dobra, o, mamy jakiegoś super minera. To też jest dosyć przydatne. Patrzcie, i patrzcie, jak szybko machamy tym kilofem. What the fuck? Co to jest za efekt? Zaraz sobie zobaczymy. Czemu on nie kopie szybciej skrzynek, jak tak szybko nawala? A to kopie szybciej? Nie wiem, to chyba tylko efekt. Dobra, nie wiem, mamy masę efektów w każdym razie. Jesteśmy znów kozakami. Ciekawe, czy to wykopie teraz szybko obsydian, jak tak szybko nawala w takim razie. Okej, dawaj, dawaj! Wierzę w ciebie, kilof. Wierzę w ciebie. Tam była perła w ogóle gdzieś. O, dobra, udało się, widzicie? Jak się kozacko uratowałem? Po prostu otworzyłem bloka i on zastąpił tę strukturę inną strukturą. Naprawdę bardzo dobry plan ucieczki to był. Okej, tutaj mamy jeszcze jakieś bloczki. Pootwierajmy je w takim razie. Spokojnie, spokojnie. Żaden taki bloczek mi nie umknie, którego chcę rozwalić przynajmniej. Okej. Dobra. Okej. O, przepraszam pana bardzo. Co tutaj się w ogóle dzieje? Co tutaj się dzieje? Okej. Mega, mega, mega man. Mega, mega, mega man. To jest chyba koniec odcinka, ziomki. Dlatego, że już rozwaliliśmy... Spadaj! Nie lubię Endermanów teraz. Dlatego, że już rozwaliliśmy chyba praktycznie wszystko. Więc słuchajcie, chwila. Ja chcę się z wami pożegnać jak prawdziwy gentleman. Więc weźmy sobie milk. Dobra, weźmy sobie milk. Okej. Game mode 0. Ukośnik, clear. Patrzcie, jestem teraz Tritsus Gentleman. Myślę, ziomeczki, o wow, wagoniki latające, ale kozackie, ja chcę jeszcze do niego wsiąść. Chwila. Game mode 1 z powrotem. Gdzie jest ten wagonik? Ja chcę się pożegnać bardzo w takim wagoniku. Lol. Okej, kozacko, ludzie. W takim razie, słuchajcie. Myślę, że to by było na tyle tego odcinka. Czemu te wagoniny latają? W sensie to jest dosyć dziwne. Mamy diaksy nawet. Pyk, tacy bogaci. Myślę, że to by było na tyle, ludzie. Jeżeli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, dajcie łapeczkę w górę i możecie wbić też na mojego Instagrama, Tritsus. Bardzo by mi było miło, gdybyście zostawili obserwację, no zaobserwowali mnie po prostu. Link jest w opisie, tam rozwiń opis, wejdź sobie i mnie zaobserwuj. Na razie.